Masz pomysł na własny biznes, ale nie wiesz, od czego zacząć? Założenie firmy to wyzwanie, ale z odpowiednią wiedzą możesz przekształcić marzenia w rzeczywistość. Poznaj etapy tworzenia firmy od pomysłu aż po start. Akademia PARP zaprasza na kurs online Jak założyć własną firmę. Realizując kurs, dowiesz się, jak samodzielnie i bez stresu przejść przez cały proces zakładania firmy. Zdecydujesz, jaka forma prowadzenia działalności jest dla Ciebie najbardziej odpowiednia. Bez problemu zajmiesz się rachunkowością i rozliczeniami swojej firmy. Jak założyć własną firmę? Zarejestruj się już dziś w Akademii PARP www.akademia.parp.gov.pl.